Cześć, witaj. Po ostatnim artykule o możliwości zarabiania na stronie internetowej pojawiło się sporo komentarzy i zamiast każdemu odpowiadać, postanowiłem nagrać te krótkie wideo, aby skomentować to, o czym pisaliście, moi kochani, na mojej stronie. Denis Wróbel napisał: w dzisiejszych czasach, jak mamy WordPressa i banalne instalatory w serwisach hostingowych, to z łatwością każdy może mieć stronę czy bloga. Dzisiaj liczy się treść i ewentualnie wiedza marketingowa, jeśli chcemy osiągnąć coś więcej. Oczywiście zgadzam się z tym. Każdy może założyć stronę, każdy może założyć bloga, jednak nie każdy to robi. Czy liczy się treść i ewentualnie wiedza marketingowa? Wydaje mi się, że wszystko się liczy i wszystko ma znaczenie. Bo jeśli zaczynam biznes w internecie, a za taki również traktuję prowadzenie bloga, jeśli zaczynam to robić tylko i wyłącznie ze względu na pieniądze, tak naprawdę będzie znacznie trudniej osiągnąć sukces, jeśli przyrównamy to do osoby, która zakłada bloga i pisze na temat, który ją bardzo pasjonuje i bardzo fascynuje. Dominik odpisał: wiele osób tak uważa, że postawię bloga i zarobię, ale większości tych osób nigdy nie zarobią, bo im nikt nie pokaże, jak to zrobić. Teraz już przyszły takie czasy, że ktoś nie buduje listy, to traci każdego dnia potencjalnego klienta. Oczywiście, Dominik, ważna jest wiedza, ważne, żeby na początku ktoś podpowiedział nam, w jaki sposób pisać artykuły, w jaki sposób publikować, gdzie się udzielać. I to, co napisałeś, lista adresowa również jest bardzo ważna. I bardzo podobnie jak mówiłem już tutaj o komentarzu Denisa Wróbel, tak samo i Tobie, Dominik, odpowiem, że wszystkie elementy są ważne. Ważne jest systematyczne publikowanie, ważna jest lista adresowa, ważna jest właściwa treść, jak i ważna jest wiedza, w jaki sposób te wszystkie rzeczy połączyć ze sobą i aby stworzyły konkretną treść. Savant napisał: trzeba przyznać, że dziewczyna odnalazła ciekawą i niezagospodarowaną niszę. Obecnie większość pomysłów to są pomysły, na które już ktoś wcześniej wpadł, przynajmniej ja tak mam. Savant, jakiś czas temu miałem okazję rozmawiać z jednym, przynajmniej tak jest medialnie nazwany, jednym z najmłodszych polskich milionerów, z Kamilem Cybulskim, który jest właścicielem serwisu ściąga.pl. I tak naprawdę jego przygoda w internecie i jego bogactwo zrodziło się właśnie od ściąga.pl. I można powiedzieć, że jeśli ściąga.pl już istnieje, to trudno wymyślić cokolwiek innego. Nie tak dawno temu, kilka tygodni temu, przeczytałem informację o tym, powstał nowy serwis, bardzo podobny treścią, prawdopodobnie, nie pamiętam dokładnie, prawdopodobnie nazywa się zadane.pl i również odnosi ogromne sukcesy. Dlatego nie do końca mogę się z Tobą, Savant, zgodzić, że wszystkie pomysły są już zajęte, bo jeśli spojrzysz na to z drugiej strony, to się okaże, że jeśli Ty masz dany pomysł i dana branża Ciebie naprawdę bardzo pasjonuje, to nie będziesz zwracał uwagi na to, że ktoś już taki pomysł wykorzystuje, tylko będziesz tworzył po prostu swoje dzieło i jeśli będziesz to robił z pasją, to Sukces jest praktycznie gwarantowany. Kolejnym tutaj przykładem jest również spryciarze.pl. Podczas gdy wiele osób mówiło wcześniej, że sukces drugiego YouTube'a jest praktycznie niemożliwy, to dwóch chłopaków, Polaków, po krótkim pobycie w Anglii wróciło do Polski i uruchomili serwis, który nazywa się dzisiaj spryciarze.pl. Jest to zasada bardzo podobna. Publikowanie przez osoby zarejestrowane tam w tym serwisie, publikowanie filmów, dokładnie tak samo jak i na YouTube. W tym jest to wykorzystywanie też pomysłu, które istnieje i również w takiej dziedzinie można odnieść sukces. Pigu napisał, jest to zagadka, której nigdy nie zrozumiem. Instalacja WordPressa to 2 minutki, a mimo to większość osób albo się boi, albo na serio nie chce wejść w temat. Tyle potencjalnie dobrych blogów się marnuje, bo komuś się nie chce albo nie potrafi. Ach, to nasza mentalność. Pigu, <laughs> zachęcam Cię do tego, abyś skupił się po prostu na swojej pracy, na sobie, a mniej przyglądał się innym ludziom, bo jeśli chcesz osiągnąć sukces na swoim blogu, w swojej branży, w swojej dziedzinie, kiedy będziesz przyglądał się i przyrównywał swoje prace do innych, będzie bardzo trudno osiągnąć jakiekolwiek rezultaty, bo cały czas będzie to przyrównywanie się i podglądanie działań innych. Blog podróżniczy. WordPress to jest tak prosty CMS, że każdy może prowadzić swojego bloga. Każdy może oczywiście, natomiast nie każdy to robi. <laughs> Michał, WordPress jest super narzędzie, a po połączeniu z odpowiednimi wtyczkami można niemal wszystko. Niestety w prowadzeniu bloga jest jedna rzecz, systematyczność. Michał, no niestety to słowo <laughs> niestety tutaj nie pasuje, bo przy prowadzeniu, kiedy weźmiesz pod uwagę chociażby pracę na etacie, tam jest również ważna systematyczność, czyli codziennie między 6 a 14 musimy się stawić w tej pracy i za tą systematyczność na koniec miesiąca otrzymujemy wynagrodzenie. Tak samo w przypadku prowadzenia bloga, jeśli dla kogoś to jest od po prostu wymogiem albo z przymusu jest pisanie systematyczność, używasz słowa niestety, no to znaczy, że dla Ciebie to jest wielki, wielki problem i wielki ból, dlatego zachęcam Ciebie do tego, żeby z niestety zrobić te słowo zamienić na na szczęście. Na szczęście, dlatego, że niewiele osób rzeczywiście jest systematycznych, a jeśli Ty będziesz systematyczny, czego Ci z całego serca, Michał, życzę, to te efekty na pewno się pojawią. Kolejny Michał napisał, dokładnie, stali użytkownicy sami się nie znajdą. W internecie mamy całą masę blogów, dlatego trzeba wybić się poza konkurencję. Oczywiście, że tak, trzeba wybić się swoją innowacyjnością, swoim podejściem, swoimi własnymi treściami. Marek, jasne, że trzeba zarabiać na blogu, pisząc o czymś, co Cię interesuje, ale do tego czasu, ale od tego można zacząć. Później te blogi prowadzić może ktoś inny za nas, o ile na to zarobią. Marek, oczywiście, tylko jest jedno ale. Mnie osobiście bardzo pasjonuje WordPress, bardzo pasjonuje budowanie stron internetowych. To jest moja pasja, moje hobby, którym po prostu uwielbiam się zajmować. Dlatego nie jestem do końca przekonany, czy oddałbym kiedykolwiek to pod opiekę innym osobom, dlatego że ja po prostu kocham to, co robię. Natomiast oczywiście, jeśli człowiek zacznie już zarabiać konkretne pieniądze, to oczywiście może zlecić pisanie takich treści innym osobom. Jacek Pastuszko.
Wiele osób zwraca uwagę, że WordPress jest prosty w instalacji, każdy może postawić bloga. Zgadzam się z tym, tylko że sama instalacja i uruchomienie nowego serwisu to dopiero początek. Jeśli zabraknie na blogu ciekawych treści, nic z tego nie wyjdzie z tego zarabiania. Warto pisać o tym, na czym się znamy. Może to być hobby. Jeśli blog będzie na temat bliski naszemu sercu, to artykuły będą ciekawe, nie zabraknie tematów do pisania, a pisanie o pasjach spowoduje, że blog będą trafiali nowi użytkownicy, czytelnicy, będą na niego systematycznie wracać. A zarabianie? To przyjdzie z czasem. <laughs> Jacek, no w 100% nic dodać, nic ująć. Gratuluję Ci naprawdę i bardzo się cieszę, że skomentowałeś tutaj artykuł, bo w 100% zgadzamy się ze sobą. Ja uważam, kochani, że zarobione pieniądze to jest efekt uboczny dobrze wykonanej pracy, tak samo jak i przy każdym innym biznesie. I jeszcze Jacek, ja <laughs> hydraulik napisał: WordPress wydaje się świetnym pomysłem, ale zależy, jakie swoje wysiłki w to włożysz i zaangażowanie. Efekty do tego by się powiodło. Każdy może prowadzić tego bloga, lecz w tej dziedzinie konkurencja jest i to spora. Ja hydraulik, jeśli rzeczywiście jesteś hydraulikiem, to w momencie, kiedy do swojego biznesu będziesz podchodził również z takim nastawieniem, że konkurencja jest spora, tak naprawdę bardzo trudno będzie ci się przebić chociażby w swojej dzielnicy, bo cały czas będziesz postrzegał swoją pracę jako mnóstwo konkurencji przed sobą. Niemniej jednak konkurencja jest potrzebna, bo zmusza nas do wysiłku, ale też motywuje do pracy. Meble z nierdzewki. Meble z nierdzewki napisał bardzo przydatne informacje dla każdego, kto chce zarabiać na własnej stronie internetowej. Oczywiście na początek piszemy wszystko z pasją, bo to jest nasze na przykład hobby. Jednak jeśli jest możliwość skorzystania i zarobienia na blogu, to dlaczego nie skorzystać? Cenne porady dla początkujących. Oczywiście zgadzam się z Tobą. Osobiście uważam, że jeśli ktokolwiek ma, że strona internetowa tak naprawdę powinna zacząć zarabiać pieniądze w jakikolwiek sposób, bo uważam, że tworzenie strony internetowej czy bloga internetowego jest biznesem, takim samym biznesem jak jakikolwiek innym. Natomiast wiele osób niestety z racji tego, że koszty zainwestowania w bloga są stosunkowo niewielkie, traktują ten swój biznes po macoszemu. I jeszcze Meraszka napisała, prawdopodobnie ona: ja jakoś to zarabianie czarno widzę. Oczywiście blog można założyć, lecz dla początkującego jest to ciężka sprawa przy tak dużej konkurencji. No ale cóż, zawsze warto spróbować, bo jak nie spróbujesz, to się nie przekonasz, jakie będą tego efekty, a może pozytywnie się rozczaruje. Meraszka. Jakiś czas temu prowadziłem salon kosmetyczny, który otworzyłem dla swojej żony. W momencie, kiedy szukałem osób do pracy jako kosmetyczki, jako osoby do robienia paznokci, wiele osób przychodziło i mówiło, że chcą spróbować. Pewnie mi teraz nie uwierzysz, ale natychmiast rezygnowałem z takiej propozycji, dlatego że jeśli człowiek prowadzi własną swoją firmę, własny swój biznes i zainwestował w to dużo pieniędzy, To w momencie, kiedy przychodzi ktoś, kto chce po prostu spróbować, dla mnie nie jest żadnym partnerem do biznesu. I podobna sytuacja jest tutaj w przypadku bloga. Albo coś robimy, albo próbujemy. Jeśli człowiek tylko będzie próbował, to jest tak naprawdę duże prawdopodobieństwo tego, że nie osiągnie sukcesu. I kolejną rzeczą jest to, Meraszka, że życie to taka samospełniająca się przepowiednia. Jeśli podchodzę do biznesu i czarno widzę daną przyszłość, to tak naprawdę po co w to wchodzić? Nasz maluszek napisał: mam swoje blogi związane z modą dla dzieci, teraz przymierzam się do bloga na WordPress, mam nadzieję, że spełni moje oczekiwania. Ja również mam nadzieję, że spełni Twoje oczekiwania. Kochani, podsumowując tak króciutko, jeśli zaczynasz pisać, piszesz swojego bloga, przede wszystkim uwierz w siebie, uwierz w swoje możliwości, zacznij pisać, pisz ciekawe treści, staraj się pisać systematycznie i nie przejmuj się tak bardzo zarabianymi pieniędzmi. Jeśli jest możliwość umieść jakieś banery reklamowe lub jakiś program partnerski, i po prostu czekaj na efekty. W każdym biznesie tak naprawdę jest wymagana praca. W zeszłym tygodniu miałem rozmowę z jednym z czołowych polskich marketerów internetowych, który zarabia naprawdę poważne pieniądze. Trochę pokłóciłem się z tą osobą, dlatego że pisze i zachęca do kupna swoich produktów, swoich kursów, pisząc o tym, jak w 2 godziny, jak w godzinę można zrobić coś tam, zarobić ileś tam pieniędzy. Zapomina dodać w tym wszystkim o tym, że zanim osiągnęła ten wynik, kosztowało ją to 7 lat ciężkiej pracy wcześniejszej, tak naprawdę dużo bólu, zmagań, a niepowodzeń, a później, w momencie, kiedy jest ten sukces, kiedy ten człowiek już pewną drogę przeszedł, ma jakieś doświadczenie za sobą, wówczas jest znacznie łatwiej oczywiście prowadzić ten swój biznes. Natomiast w momencie, kiedy się pisze, że w godzinę czasu coś zrobiłem, nie do końca to jest prawda, bo ta godzina to jest efekt końcowy wcześniejszych kilku lat naprawdę ciężkiej pracy. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia następnym razem.